Byłam już na kampach Chrisa dwóch i było bardzo fajowo.
To jest mój szósty kamp Chrisa i pierwszy raz śpię pod namiotami. Jest na pewno dużo ciekawiej i lepiej niż spanie w domku albo w pokoju.
Ten kamp w namiotach jest lepszy niż kamp w domkach czy w pokojach hotelowych, ponieważ tutaj jest dużo więcej swobody oraz łatwiej nawiązywać relacje z rówieśnikami.
Wszyscy mieszkają koło siebie i wszyscy się poznają przypadkiem naprawdę. Na przykład tutaj przy tablicy spytasz się, co teraz mamy, co na bloku, no i już poznajesz ludzi.
Jest o wiele bardziej wyjątkowy klimat, ponieważ te namioty są bardzo blisko siebie i jak na przykład zbieramy się na zbiórki, to możemy sobie chwilę pogadać, bo zbiórki trwają 5 minut. I bardzo często robimy tak, że wychodzimy sobie na plac i gramy w różne gry.
Wybrałam ten obóz, bo bardzo mi się spodobał, że możemy spać w lesie.
To prawda, mi tak samo się spodobał, że będziemy spali w namiotach, a nie w tradycyjnych domkach.
Od dziecka lubiłem namioty. Domki są nudne, jakby na to nie spojrzeć. No i też więcej osób się mieści, jest dużo miejsca i można poznać wiele ciekawych ludzi.
Myślę, że z racji tego, że jest to kameralna grupa dzieci, bo są tylko 4 grupy, no to dzieci znacznie lepiej się integrują w swoim gronie, chodzą na zajęcia, w których po prostu mieszają się w tych grupach, więc mają okazję poznać się lepiej, zawierają nowe znajomości i myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna sprawa.
No, ja lubię przygody akurat i chciałam po prostu pojechać, żeby poczuć tą przygodę. I największa przygoda mi się wydaje, że nie jest w domkach, tylko akurat w namiotach. Czujesz taki luz.
No, najbardziej na całym kampie podoba mi się ilość zajęć. No, nie da się tutaj nudzić po prostu, ponieważ mamy wręcz 5-minutowe przerwy po każdych zajęciach. Jest też dużo do wyboru, więc nie ma czegoś takiego, że idziesz na zajęcia, których nie lubisz.
Jest fajna atmosfera, ogólnie to jakby wszyscy jakby się zbliżamy do siebie w ten sposób, a nie tak jak w domkach, bo i też hartujemy się ogólnie, bo to jest tutaj fajnie bardzo.